Huba mochowik. Kapelusz suchy lub kleisty, kasztanowato-żółty, rurki żółte, kątowate, czyli kanciaste, w otworze ziarniste, czyli z ziarnistymi ujściami, później ochrowo-rdzawe, pierścień znikliwy, czyli nietrwały, trzon kropkowany, chropawy. Rośnie w miejscach mszystych, w lasach. Wyszperałem ten opis w internetowym archiwum. Jest to fragment z książki Józefa Jundziłła z 1830 roku. Józef Jundziłł nazwał ten gatunek nie tylko hubą mochowikiem, ale również nazwą, której używamy dzisiaj. Dość charakterystyczną cechą tego grzyba jest tak zwana gutacja, czyli te kropelki na hymenoforze. Dziś nazywamy ten grzyb maślakiem ziarnistym. A w komentarzu link do dzieła sprzed niemal 200 lat.